Doświadczaj świadomie oddechu. Jak twoje ciało porusza się pod wpływem oddechu. Jak się unosi brzuch, przepona, opadają, klatka piersiowa. Jak czujesz muskające o twoje ciało ubranie, może gdzieniegdzie mocno przylegające, w innych miejscach delikatnie, może gdzieś nawet coś swędzi. Jak czujesz te fragmenty ciała, które są odkryte, temperaturę powietrza na skórze. <clears throat> Rozluźnij się do ciała. Ciało jest bardzo mądre. W ciele mieszka mądrość. Stara kobieta, stara mądra kobieta, stary mądry mężczyzna. Hmm. Może nawet czujesz, może nawet słyszysz dźwięki czy odczucia, które są nie z tego życia, które są jakimś echem, wspomnieniem. Sytuacje w świecie się powtarzają w kółko. Więc tak jak się mówi o kole samsary, koło samsary. Kółko to samo. Jest ucisk, jest rewolucja, zmiana, później znowu ucisk, znowu rewolucja. Głęboki wdech i głęboki wydech. To nie jest ani złe, ani dobre. To jest natura naszego umysłu. Mm.
Co to wszystko widzi? To, co widzi, jest tak stare, że nawet nie da się tego ująć w latach. To się nie ima czasu. To jest zawsze, to jest wiecznością. Dlatego jest mądre. Dlatego nie łapie się <clears throat> w pułapki ideologii, pomysłów, teorii. Ale też nie ma z tym problemu. Patrzy ze współczuciem na człowieka. Jesteś w ludzkim ciele. I często jesteśmy bardzo z nim utożsamieni. Tak bardzo, że zapominamy o tym, kim jesteśmy. Jeśli czujesz w sobie złość, <clears throat> to poczuj ją w pełni. Co ci broni? Gdzie jest nauczyciel, gdzie jest mama, gdzie jest tata, babcia, dziadek? No takie piękne czuć, <clears throat> czuć energię, czuć emocje. Jeśli czujesz zagubienie albo lęk, okej, obejmij to. <clears throat> Może jest tobie zalękniona część, może się naprawdę boi tego, co się dzieje, czego ona potrzebuje. Może to, czego potrzebujesz, to jest słodycz kojenia, kołysania, zrobienia sobie przerwy, pozwolenia sobie na, na nieuczestniczenie, na zakopanie się gdzieś w ciepłym miejscu, na pójście pod prąd. <clears throat> Mm. Tak naprawdę to, czego się boimy, to boimy się śmierci. I to ciekawe, że akurat w tych czasach, gdzie tyle się dzieje, zbliża się święto zmarłych. Czy w ogóle pamiętamy o nim, pamiętamy o śmierci? I to jest właściwie pytanie ważne i aktualne zawsze. Zapominamy o tym, że jesteśmy śmiertelni. I ten lęk przed śmiercią działa w nas głęboko i podświadomie, ale jest źródłem większości naszych, jeśli nie wszystkich uwikłań, cierpienia, napięć.
Ale umrzeć może tylko ciało, dlatego tak ważne jest rozpoznanie to, kim jesteś. Wtedy i lęk przed śmiercią znika. Żyj, póki żyjesz, naprawdę żyj. Bez wstydu, bez poczucia winy. No, zapomnij o tym, że jesteś ofiarą, nie jesteś ofiarą. Nie jesteś też nikim wyjątkowym, ale jesteś ważna, jesteś ważna. Odpocznij w ciele. Rozluźnij język. Może twoje ciało jest zmęczone, może czujesz taką twardą skorupę wokół ciała, albo zamrożenie, albo ból. I jeśli tak, to wspaniale. To jest to, co cię chroni, co cię chroniło. To nie jest złe. Obejmij to wszystko miłością. I zobacz, jak w miłości i tylko w miłości wszystko to poprzez pełne przyjęcie zaczyna się zmieniać. Być w ruchu, może poluzowywać, bez żadnych oczekiwań. Nie ma przypadków. To, jak się czujesz, to, jak się, co się w tobie teraz dzieje, jest mądrością ciała, która się budzi do życia.